W mezoterapii igłowej chodzi o to, żeby tych nakłuć było dużo. Nie o to, żeby zrobić 10 bolusów z dużą ilością preparatu, tylko właśnie zrobić dużo nakłuć, które same w sobie już będą stymulować nasze fibroblasty do produkcji kolagenu, tak? Preparat jest oczywiście bardzo ważny, ale równie ważne jest właśnie samo nakłucie.
Ale oczywiście macie w skrypcie napisane, jakie ampułki ja polecam, na których mi się fajnie pracuje.
Fałd skórny w górę.
I teraz nie mamy tutaj żadnego dostępu powietrza. I tak przechowujemy naszą ampułkę.
No, preparaty po prostu, które podajemy do skóry, zawsze tą certyfikację medyczną powinny mieć. Jeśli jej nie mają, to znaczy, że nie zostały przebadane w takich iniekcjach i mogą być niebezpieczne, tak?
Ale nie zostawiajmy takiej igły.
I dopiero wtedy podajemy preparacik. Widzicie, takie nam bolusiki fajne powstały, ale też jest małe ryzyko powstania siniaka.
Czasami właśnie jak kupujecie takie całe opakowanie igieł, tam jest ich około 100, to wierzcie mi, że 10% to są igły, które nie nadają się do niczego.
Co Wam jeszcze powiem, jeśli chodzi o takie techniczne rzeczy, żeby nie wkłuwać się bardzo płasko i bardzo długo pod skórą, bo nasze cebulki niestety mogą być w ten sposób przecięte, tak? Uszkodzone. Zawsze zachęcam do tego, aby swoje klientki informować, że właśnie na dłoniach to starzenie jest dosyć szybko widoczne.
I teraz bardzo ważna rzecz, jeśli już faktycznie działamy sobie z nakłutą skórą, to nie używamy takich płatków kosmetycznych.
Okolica oka jest niezwykle cieniutka, zwykle to jest około pół milimetra, 0,6, także to naprawdę wystarczy, żeby dostać się do skóry właściwej.
Jak widzicie, zanurza się troszkę ponad to wcięcie i już mniej więcej jesteśmy w skórze właściwej. Oznaczenie CE i znowu 4 cyfry, czyli mamy produkt certyfikowany medycznie. Dodatkowo mamy jeszcze napisane injectable, to znaczy, że jest on przeznaczony do iniekcji. I cyk. I dzięki temu to szkło jest zatrzymane. O, przepraszam, <laughs> mojego operatora kamery.